Witajcie, moi drodzy! Dzisiaj zdecydowałam troszkę Was pomęczyć, ponieważ przygotowałam dla Was 5 zdań, które są ciężkie do wymówienia nawet dla osoby, która mówi po francusku, ponieważ mają wiele takich samych dźwięków. Przykładowe zdanie pierwsze, które dla Was przygotowałam. Słuchajcie uważnie, tutaj Wam się wyświetla i spróbujcie, jest to dla Was wyzwanie, powtórzyć. Pierwsze zdanie. Suis-je bien chez ce cher Serge? I mówicie, Boże, ja tylko usłyszałem szy, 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 szy. I jeszcze raz powtarzam wolno. Suis-je bien chez ce cher Serge? Drugie zdanie. 16 krzeseł suszy się po francusku. 16 chaises sèches. Jeszcze raz. 16 chaises. <laughs> Ja teraz. 16 chaises. <laughs> Ja teraz nie mogę. 16 chaises sèches. Powodzenia! Teraz twoja kolej. Trzeci przykład. Je veux et j'exige d'exquises excuses. Jeszcze raz. Je veux et j'exige d'exquises excuses. Co oznacza chcę i żądam wyśmienitych przeprosin. Czwarty przykład. Jego kot śpiewa jego piosenkę. Po francusku son chat chante sa chanson. Jeszcze raz. Son chat chante sa chanson. No i piąte zdanie, które dla Was przygotowałam na dziś. Tak, jest tylko 5 zdań, ale już spróbujcie się wypowiedzieć te zdania, się pomęczcie z tymi zdaniami, a później z czasem zrobię drugą część. Ostatnie zdanie. Za chwilkę po francusku powiem: w Twoim namiocie Twoja ciocia czeka na Ciebie. Po francusku dans ta tente, ta tente t'attend. Bo słówko ciocia i namiot po francusku wymawia się tak samo. Jest malutka różnica w pisaniu, ale w wymowie jest to samo. Także powtarzam. Dans ta tente, ta tente, t'attend. Powodzenia! Jestem ciekawa, jak Wam poszło i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!